Faceci z piwem przed telewizorami, czyli mundial, czas zacząć. A jaki on jest dla pań? Specjalnie dla serwisu babol.pl postanowiłem zapytać o to Polek. Czy kojarzy pani mundial?
Kojarzę.
I wie pani, kiedy on się odbywa?
Nie, nie orientuję się niestety.
A wie pani, skąd sama nazwa mundial się wzięła?
No pewnie od słowa mundio, czyli świat. Tak mi się wydaje.
A jaki to jest język?
Łaciński?
Czy oglądają panie mundial?
Nie.
A.
Nie.
Nie? Dobrze, a czy gdyby mężczyźni, którzy tam grają, grali nago, czy oglądałyby panie?
<laughs> Nie wiem. Już nie wiem.
Nie byłyby panie ciekawe, jak tam tak fruwa?
Nie.
Raczej nie.
Czy pani partner nazywał kiedyś pani piersi piłeczkami?
Nie, <laughs> nie, mój partner nie nazywa mojej piersi piłeczkami.
Nie? A jak nazywał?
A to już moja sprawa.
Arbuzkami?
Nie.
No nie.
Księżycami?
Nie.
Słońcami?
Nie.
Ziemią?
Nie.
Górami?
Znaczy ziemiami, jak już coś.
No wie pan co?
No nie.
Nie.
Pagórkami?
Nie.
Dolinami?
Nie.
Dobrze. Co według według pani bardziej podnieca mężczyznę? Czy seks, czy mundial?
Myślę, że seks.
Mimo wszystko?
Tak.
Ale przecież to podczas meczu się tak wydzierają, a nie podczas stosunku.
No to zależy, z kim pan ma stosunek, prawda?
U pani partnerzy się wydzierali? Co pan chce od nas?
Ja chciałbym autograf od pana.
Dobrze. Na cyckach?
Znaczy, no na dupie. Na pupie.
Dobrze.
Na pupie.
No właśnie, bo to nie przejdzie, na pupie. Dobrze, to pan zdejmie spodnie.
Na pupie. Bo pan jest ten chyba Jacyków znany, tak?
Nie.
Nie.
Nie, o.
To pomyłka, przepraszam.
Dziękuję. Wiedzą pani, jaki był wczoraj wynik meczu Polska-Francja?
Nie.
I niech pani sobie wyobrażam, że Polska staje przed szansą zdobycia Mistrzostw Świata.
No dobrze.
To aż takie śmieszne?
Wyobrażamy, no.
No, <laughs> ciężkie do wyobrażenia.
No ale właśnie może zostać mistrzem świata tylko pod jednym warunkiem. Jeżeli rozbierze się pani przed całym stadionem przed meczem. Czy zgadza się pani, czy nie?
Nie.
By była pani bohaterką narodową. Ale by wszyscy panią widzieli.
Myślę, że byłoby to do przemyślenia.
No ale tak bardziej tak, czy nie?
Bardziej tak.
Dla Polski.
Nie.
Dla ojczyzny.
Nie warto.
Dla honoru.
Nie.
Dziękuję. Czy wie pani, co to jest pole karne?
Nie.
A spalony?
No to o Jezu, jeżeli jest tutaj, jest dwóch piłkarzy, tak? I jeżeli ten będzie między tymi piłkarzami i on kopnie piłkę, tak to wtedy będzie spalony.
Czy pani ogląda w ogóle mundial?
Oglądam mecze tylko niemieckiej reprezentacji piłki nożnej.
Według pani oni są akurat seksowni, jakoś leci na któregoś pani z nich?
Oczywiście, że lecę.
Na którego?
Na Lamana, ale najbardziej na tego Podolskiego. Mam nawet jego koszulkę z jego imieniem i nazwiskiem.
A na tego bramkarza, co kiedyś był? Stary taki już.
Nie, to mi się akurat nie podobał.
Jak on się nazywał?
Właśnie nie pamiętam.
No właśnie, ja też nie bardzo. Jakie panie znają sposób, żeby oderwać mężczyznę od oglądania mundialu?
No to można się tak zająć panem, żeby nie chciał oglądać mundialu, tak?
A w jaki sposób zająć?
Oj, pan dobrze wie, w jaki <laughs> sposób można się zająć.
Nie wiem, no można w kilka sposobów.
Kolacje, bielizna, inne gadki, szmatki nie działają.
Stringi czy jakie?
Żadne. I bez też nie da rady.
Tak samo w Małysza nikt nie wierzył, a widzicie, skoczył. Oglądacie Małysza?
Czasami. Rzadko.
Wczoraj oglądaliście?
Nie.
No wczoraj nie leciał. A ja cały czas czekam na kolejne pomysły do mojego programu UK@WPTV. Serdecznie dziękuję za wszystkie maile.